Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy w grze The Binding of Isaac. Od razu na wstępie powiem, że to, że jesteśmy w tej grze, to jest głównie wasza wina. A chodzi mi dokładnie o to, że pod jednym z ostatnich filmów z Hearthstone'a zasugerowaliście mi to, żebym może nagrał jakąś inną grę, bo ile w kółko można patrzeć na te same karty. Jedna osoba, w tym momencie nie pamiętam niku, zasugerowała właśnie Isaaca. Mimo że ja w tą grę nigdy nie grałem, to jednak znam tą grę, widziałem ją na pojedynczych nagraniach na YouTubie i pomyślałem, że czemu by nie spróbować, mimo że w gry zręcznościowe nie jestem najlepszy, to jednak postanowię podjąć wyzwanie, dlatego też proszę mnie za bardzo nie cisnąć, że nie ogarniam, bo wiem, że nie ogarniam. Niemniej jednak wszelkiego rodzaju porady i uwagi są w komentarzach mile widziane. I jeszcze taka jedna ciekawostka. Chciałem wam nagrać mojego first looka z Isaaca, jednakże okazało się, że miałem jakiś dziwny problem z mikrofonem podczas nagrywania Isaaca. Przejrzałem szybko sobie internet i udało mi się ten problem naprawić. Dlatego też dzisiaj zobaczycie mój, moje <laughs> drugie podejście do Isaaca. W sumie może lepiej dla was, bo to, co się działo w pierwszym podejściu, to była jakaś totalna masakra. No dobra, dlatego też myślę, możemy zacząć rozgrywkę. Oczywiście nie mam tutaj nic odblokowanego, win streak zero, a było minus jeden, tylko zresetowałem save'a, żeby było, że całkiem od nowa. No i dobra, postać mamy tylko jedną, Isaaca, więc myślę, możemy zacząć. Ciekawostka jest taka, że na moim first looku udało mi się nawet dojść do trzeciego poziomu, więc jestem w ciężkim szoku. Trochę w tej grze przeraża mnie to, że sterujemy zarówno, zarówno wsadem, jak i strzałkami, co jest trochę mylące, bo w sumie to jest pierwsza gra tego typu, z jaką się spotykam. Dobra, myślę, że możemy zacząć. Jezu, na dzień dobry spotkałem wściekłe pająki, które skaczą mi na łeb. Tak, jeżeli chodzi o tą grę i o przedmioty, które tutaj można dostać, to tak naprawdę nie znam prawie żadnego z tych przedmiotów, więc będę je odkrywał na bieżąco. Jeżeli ktoś ma jakieś porady dla mnie, będzie widział, że źle wykorzystuję jakiś przedmiot, to także możecie mi dać znać. Póki co skaczą na mnie jakieś bezgłowe ludki, więc początek dość interesujący. Swoją drogą, nie wiem, co miał w mózgu twórca tej gry, kiedy ją tworzył, ale musiał mieć nieźle narąbane. Chociaż tak czy siak fajna gra powstała, więc nie jest źle. Tak, z tego co już się zdążyłem ostatnio boleśnie przekonać, to te czerwone ognie strzelają, więc trzeba na to uważać. Okej. Myślę, że to, co zachęca nowych ludzi do y, zaczynania gry w tą grę, a także utrzymuje starych graczy, jest to, że za każdym razem mamy tak naprawdę inną grę. Nowe przedmioty, losowe bossy, losowe poziomy, co tak naprawdę sprawia, że wielokrotnie odkrywamy tą grę na nowo. Myślę, że minie sporo czasu, zanim nauczę się, co każdy z przedmiotów w tej grze daje. Tymczasem, jak widzimy, dotarliśmy do bossa numer jeden.
Tylko że na razie nie będę do niego wchodził, bo już zdążyłem się nauczyć, że na kar- Co to jest? Aha, dostaliśmy zagubioną kartkę. Nie wiem, co zagubiona kartka nam daje. Ale jak widzimy, pojawiła się w lewym dolnym rogu, co chyba sugeruje, że to jest jakiś pasywny, dodatkowy item. Przed pójściem do bossa warto było odwiedzić item room, bo już zdążyłem się dowiedzieć, że w każdym y, poziomie znajduje się złotymi drzwiami oznaczony item room, w którym mamy przedmiot, który nam daje jakieś dodatkowe bonusy. Myślę, że gówienko pozbijamy. Czym ty jesteś? Dostaliśmy deck, y, talię kart. Dostaliśmy talię kart. Nie wiem, co nam talia kart daje. Chyba po prostu karty? Aha, podwoiliśmy sobie pieniądze, czyli jesteśmy teraz super bogaci. Niemniej jednak nie mamy klucza, żeby w ogóle do sklepu wejść, więc co nam po bogactwie? No właśnie, tam jest sklep. Klucza brak, więc jedyne co mi pozostaje to pójście na bossa. Miejmy nadzieję, że uda nam się go pokonać. Bo tyle o ile bossy, które spotkałem w mojej pierwszej próbie, były dość łatwe, bo mi się dwa udało pokonać, o tyle z tym jeszcze nie walczyliśmy i bossy niestety także są dość losowe. Aha, rozumiem, że ten kolega żyga muchami, no dobra. Niech ci be... O, jest dużo. Zżyga dużą ilością much. A moje... Ała. A moje obrażenia nie stoją na zbyt wysokim poziomie, więc to będzie dość długa walka. Znaczy, myślę, że dość długa to nawet mało powiedziane. Mam tylko nadzieję, że to przeżyję, bo trochę tak lipa ginąć na pierwszym bossie ever. Nagranym przeze mnie. Tak, jeżeli są wśród was osoby, które grały w tą grę dłużej ode mnie, czyli dłużej niż jeden raz, to ja was z góry przepraszam za moje nieogarnięcie. Mam nadzieję, że nie rani to waszych oczu, ale już na początku ostrzegałem, że to jest moje drugie podejście do tej gry. Jakiegoś super skilla to wy się tutaj nie spodziewajcie. Kurczę, tych much jest za dużo, ja się nie wyrabiam. Moje obrażenia są zbyt niskie, żeby się tutaj wyrabiać z tymi muchami. Najgorsze to są te wielkie muchy, które do mnie lecą. Bo one mnie chcą zamordować, bo te małe to jeszcze spoko, one sobie tam za nim latają, więc jest jakoś spoko. Chociaż nie zupełnie. Widzimy, mniejsze muchy też się na mnie rzucają. On tak mi sra na boki. Kurde no, nie mam miejsca. Dobra, udało się go pokonać, jeszcze tylko dobić muchy, które wystrał i liczę na jakiś przedmiot, który zwiększa moje obrażenia. Dostaliśmy bilet na metro warszawskie. Co to jest?
Yy, Evil Up. Urosła mi złość, pali mi się tyłek i dostaliśmy czarne serce. Z tego, co się zdążyłem dowiedzieć, czarne serce y, zabija przeciwników, kiedy otrzymamy obrażenia. I każdy poziom kończymy koszmarem. Tym razem śni nam się to, że nasza matka nas kopie. Arcade. Nie wiem, co to jest, nie będę lepiej tam wchodził. Myślę, że na razie sobie na spokojnie przejdziemy do item roomu. Ale z tego, co wiem, niestety item room od drugiego poziomu wymaga klucza, żeby do niego wejść, a my w dalszym ciągu klucza nie mamy. Więc jest dość słabo. Podrapię się po głowie. No niestety jedną ręką tutaj się nie da grać. Dobra, wesołe główienko. Także nie wiem, o co chodzi twórcy z tymi główienkami biegającymi. Ktoś tu naprawdę miał jakieś złe doświadczenia z dzieciństwa chyba, jak tą grę tworzył. Mamy skrzynię, będzie klucz, jest pigułka. Co daje pigułka? Balls of Steel. I dostaliśmy dwa serca? Wydaje mi się, że tak. No i mamy item room, do którego niestety nie mogę wejść, bo nie mam e, klucza. Dlatego też liczę na to, że nam się na tym poziomie uda owy klucz znaleźć. No co mnie przytulić chcecie tak bardzo? Dobra, to nie jest klucz. Niestety dla mnie... Jezu, nie zauważyłem tego. Te głowy wystające z ziemi, które strzelają w nas kulkami, bardzo kojarzą mi się z digletami z Pokemonów. Co prawda diglety nie yy, skakały, nie strzelały znaczy się, ale podobnie wyglądały. Dobra, trafiliśmy na kolejny pokój z bossem, jednak mimo wszystko najpierw liczyłbym na jakiś klucz. Może tutaj wypadnie? Kurczę, to nie jest klucz, ale możemy sobie kartę dostać. Stars. Nie wiem, co daje Stars. Wiem, że bateria odnawia item pod spacją. Stars. Dobra, użyjmy. O! Stars nas przeniosło do item roomu właśnie. Czyli jak widzieliśmy, trafiła nam się <laughs> idealna karta. Co dostaniemy tym razem? Joker. Czym jest Joker? Hmm. Dobra, użyję go. Szatan. Trafiliśmy do pokoju, w którym za serce możemy kupić łapę albo łopatę. Z tego co kojarzę, łapa to jest jeden chyba z przedmiotów, które akurat kojarzę. Wydaje mi się, że za łapę możemy dostać srebrne serca?
Tak, zamieniliśmy y, czerwone na niebieskie, okej. Ale jednak mimo wszystko wolę karty. Dobra, czyli jak widzimy, odwiedziliśmy pokój szatana, bossa jeszcze nie odwiedziliśmy. Idziemy do dużego pokoju, który tutaj nam jeszcze został. Miejmy nadzieję, że duży pokój oznacza duże nagrody, jednak nie liczyłbym na to. Z moim szczęściem to różnie bywa. Myślę, że w tej grze także nie będzie inaczej. Widzimy, na szczęście mamy tutaj w miarę łatwych przeciwników, bo tylko wściekłe muchy te strzelające nie są zbyt silne, bo tak naprawdę strzelają pojedynczymi kulkami. Ale oczywiście musiałem w to wpaść. Z kolei te muchy, które nie strzelają, to już w ogóle były jeszcze łatwiejsze. Minusem zamiany czerwonego serca na niebieskie jest to, że nasza maksymalna ilość serc czerwonych to teraz tylko dwa, nie trzy, więc niestety sobie punktów życia za bardzo uzupełniać nie będziemy mogli. Dobra, idziemy na bossa. Mam dużo punktów życia, jest duża szansa, że bossa nam się uda pokonać. Mamy Monstro, to jest akurat jeden z dwóch bossów, z którymi już wcześniej walczyłem, więc tutaj mamy pewne doświadczenie. Niestety nasze obrażenia nadal są badziewne, więc walka pewno będzie trwała długo. Mam tylko nadzieję, że uda nam się tak czy siak ją przejść bez jakichś większych problemów. I że uda nam się może dojść dalej niż ostatnio, bo tak jak mówię, ostatnio nam się udało dojść do poziomu trzeciego. Teraz liczyłbym może na chociaż czwarty, ale to wszystko zależy od tego, jakie bossy spotkałem, bo jednak yy, myślę, że im później, tym bossy będą coraz gorsze. Mimo że tak czy siak są losowe, to myślę, że jednak pula bossów, yy, z których te losowe bossy mogą zostać wygenerowane, jest z poziomu na poziom bogatsza o nowe, trudniejsze bossy. Dobra, monstro pokonany. Już myślałem, że po śmierci jeszcze raz mi się oberwie. I dostaliśmy szminkę, która zwiększa zasięg. Szkoda, że nie obrażenia. Tutaj już byliśmy. Tak, tutaj już byliśmy. Nie wiem, od czego to zależy, czy nam się pojawia szatan, czy nie. Oczywiście, jeżeli wiecie, to także możecie mi dać wiadomość w komentarzu. Właściwie to o wszystkim możecie pisać w komentarzach. Nie obrażę się. Dobra, schodzimy niżej. To już bodajże trzeci poziom. Zgadza się. I śnimy o tym, jak to dwóch kolesi na nas pierdzi. Cudowny sen. Dobra, jesteśmy na... Jesteśmy w jaskini w zasadzie. Caves jeden. W dalszym ciągu nie wiem, co oznacza ta kartka, którą mamy w lewym dolnym rogu. O, muchy! Ja już myślałem, że nie ma żadnych przeciwników w tym pokoju. Jezu, co to jest? Ej, to jest przerażające. To mnie przeraża, co tam lata. Jakbym coś takiego zobaczył yy, w nocy, to bym się chyba posrał ze strachu.
Czym ty jesteś? Masakra. Co to za ohyda jest? Czaszka z muchami. To jest przerażające. Wiecie, że ta gra... E, sprawdzałem ją w różnych sklepach. Wiecie, że ta gra ma PEGI trzy? Ja nie wiem w ogóle, jak to jest możliwe, że taka gra pełna jakichś motywów z szatanem i z innymi dziadostwami ma PEGI trzy. Przecież to dziecko potem... O, wesoła mucha z tego powstała. To mi się zdecydowanie bardziej podoba od tego dziadostwa, które wcześniej latało. Tylko że większość pokoju to woda i ja nie mogę w nic strzelać. Mucha, nie, nie uciekaj, bo potem mi znowu uciekniesz i będę musiał sto lat czekać, aż wrócisz. No i świetnie. I uciekła mucha. Mucho, <laughs> nie uciekaj, nie. Zasięg mi trochę wzrósł, może w nią jakoś trafię. Ała, wybucha, świetnie. Jak widać, udało mi się w nią trafić, niestety ona mi bardzo efektywnie oddała. Cześć, szkielet. Tak, z tymi stworami także już miałem do czynienia, w nie można strzelać tylko wtedy, jak otworzą swoją japę. No. No. Dobra, dostaliśmy pieniądze. Ale mimo wszystko bardziej bym się cieszył z kluczy, bo znowu nie mamy żadnych. I znowu spotkam item room i będę miał problem. Dobra, spotkaliśmy tymczasem nie item room, ale jakieś glizdy bez twarzy. Przynajmniej mnie nie ugryzą, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jedna jest w innym kolorze. Przypuszczam, że to jest coś na zasadzie czempionów z Diablo, czyli że zwykłe stwory, które mają jakieś dodatkowe umiejętności. Póki co nie wygląda na jakąś super silniejszą od innych. Może zaraz się przekonamy, czy faktycznie tak jest. A, wybucha po śmierci. No to już widzimy, jaka jest różnica. Jest znowu też szkielet. Ha? Zadziałała nasza karta i zabiła wszystkich przeciwników. Nie wiem tylko, na jakiej zasadzie ona działa i kiedy ona działa, ale nie wiem, dlaczego akurat w tym momencie zadziałała, jak oberwaliśmy. Nie wiem, dziwny przedmiot. Będę, będę musiał o tych przedmiotach poczytać trochę. O, chciałem jeden klucz, jak widzimy, od razu mamy dwa. Nie narzekam. Mi pasuje. Dobra. Jakieś zmutowane pająki i kolejny klucz. Zobaczcie, człowiek raz chce klucz, a dostaje cały zestaw. No jakieś urocze dżdżowniczki, które mnie chcą koniecznie ugryźć. Robactwo.
Bo zaraz dezynsekcję tu jakąś sprowadzę. Nie sprzątają w tej piwnicy. Świetnie. Ale przynajmniej czarne serce zadziałało. Ja dostałem kolejny klucz. Cztery pokoje, cztery klucze. Dla mnie spoko. Teraz warto było się... O nie, to przyciąga z tego co wiem. No, zdecydowanie to przyciąga. A to strzela? O nie, no... Dobra, ja nie przeżyję tego pokoju. Czy ja mogę na przykład stąd uciec? Nie mogę stąd uciec, muszę to wszystko zabić. Nie, no przecież... Nie no. Nie ma w ogóle opcji, żebym ja to przeżył. Tutaj wszędzie latają kulki. Ała. No i po mnie. Wiedziałem, że to się tak skończy. Niestety ten pokój mnie trochę zołnował. Dobra, mam szesnaście minut nagrania. Myślę, że w tym miejscu możemy skończyć. Nie był to co prawda zbyt długi run, ale taki właściwie pierwszy. Jeżeli chcecie <clears throat> jeszcze zobaczyć moje męczenie się z tą grą w późniejszych odcinkach, to dajcie o tym znać, ale dzisiaj to było, myślę, tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki nie tylko z Isaaca, ale także z innych gier. A dzisiaj to było tyle. Jeszcze raz wam powiem. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!